Ty, ale Charles, ty nie zgubiłeś czegoś fajnego? Cały ten obszar mam teraz do przeszukania. Dobra, do babci zaraz wrócimy, idziemy do Charlesa. Halo, Charlesik. Masz coś fajnego? Na górze jest coś do zielonego. Oj, na dole też. Szklana butelka. Kapsuła lecznicza. Bardzo dobrze. Dawaj, otwieraj. Wejście na górę jest? Jest. Pyk. Granat. Super. Tam jeszcze z tyłu przy samochodzie jakimś były rzeczy, bo tutaj to byliśmy. Z tamtej strony gdzieś, za samochodem, jak się biliśmy ze snajperami. Zapomniałem o tym. Czemu? Zbadaj, no.
Oh, dark muck. Favorite drink of the originals.
No kawa, najlepsze co może być. Nie znasz się. A ty olej wcinasz. O, tam. Puszka z napalmem. No, dobrze. Wiem, że będzie nam się opłacać wrócić. Trochę straciliśmy tych granatów leczących, ale swoją drogą zarobiliśmy na nie też, to żadna strata.
Who goes there?
To tam.
Be cool, Deacon, it's us.
Oh, fellow travelers. You reclaim my treasure. Thank you kindly.
What treasure? It's just some dumb book.
<sighs> It's my journal, filled with memories of my explorations throughout this great country. Cherished remembrances more precious than gold. <sighs> Although, it seems you three may have an even greater treasure than I.
Assault rifles?
No. Friendship. The three of you fighting together. Nothing can stand in your way.
Oby. Deacon jest zachwycona, znaleźliśmy jej skarb. Postrzępiony dziennik. Może i nie wygląda zbyt imponująco, ale dla niej jest wszystkim. Słuchaj, babcia, no nie ma sprawy.
Temat uważam za załatwiony. Dobra, zobaczmy, co tam dalej. I jeszcze to. Ocalała. Podniebny wieloryb. Pytacze nie zabiły... O, to się męczyliśmy. Musieliśmy zrezygnować. Mapa. Podniebny wieloryb. To tutaj.
Skywell. Phaistos' daughter better be out here.
A tu już gadaliśmy.
Keep an eye out for Faye.
No jest. Fei Chung. A, czyli dwie misje są tutaj.
Word up, dildos. See that spooky house over there? Inside, there's a locked box. Passcode for the box is 666. Take the chips and share 'em with me.
666. Muszę sobie zapisać, bo tej misji nie będziemy teraz robić. Będziemy robić inną. Ok, zapisane. Tylko czy nam się przypadkiem misje nie podmieniły? Właśnie, podmieniły. Ale my chcemy to. My chcemy to. Idziemy tutaj. Nie badaliśmy tego? Badaj.
Edison. They're the ones that screwed up the planet.
O, właśnie, czyli jednak. I co broń... O, żabony. A, bo to już tutaj. Dawaj, idziemy w zasadzkę w niego. To jak najszybciej. Przywoływacz. O, wcale nie będzie tak miło. O, podnieś. Plasticzek. Ukryj. Zwiadowcę moglibyśmy jednak zabić. Na zwiadowcę ktoś chyba patrzy. Zobaczmy, czy patrzy. Nie, nikt na niego nie patrzy. Patrzy. Mistrz spluw. No dobra, jedziemy i tak, i tak. Cyk. Przeładujemy sobie. Tu zrobimy tak. A ty od razu w przywoływacza jedziesz. Trochę się wystawisz, ale w sumie o to chodzi.
Co ciekawe. Ach, ten ich cel. Co ciekawe, ten wypad z bara Lee Luktar. Ten wypad z bara zadaje obrażenia niezależnie od tego. Czy pełne obrażenia, w sensie 70 punktów. Dobra, Jade, ukryj się tutaj.
I'm going to destroy you and everyone that you love.
Czemu tak? Przed chwilą było dużo ładniej. Dobra, spróbujmy. On ciebie trafił, chciałbym powiedzieć.
Almost, Jade.
Aż podleczę cię.
To the rescue.
I recommend shining hairspray.
Szaman. Tu musisz zginąć.
Something real good.
Get it done!
Jak to wstał? Dobrze, pudło. Ale ten oczywiście trafi, nie? Dobra, przesuń się tutaj. Zabijmy przywoływacza. Bo zakładam, że ty trafisz.
Woo-hoo! Bagged another one.
That's how we do, brother.
O, stąd będzie 89. Dobra. Traf. 40,5. Mało. Ten oczywiście trafi znowu. Jakby inaczej. Zabił Jade. Dobra. Wyeliminujmy ciebie. Pyk. I wal w niego.
Czy jest sens ją podnosić? Ja bym powiedział, że na ten moment nie. Na ten moment większy sens ma Overwatch.
Keep an eye out.
On będzie musiał podejść. Kurde.
Damn it!
No kurde.
Missed him.
47%. A ze snajperki? 30, jeszcze mniej. Mało, ale może trafi. Trafił, dobrze, to przynajmniej mu pancerz zdejmiemy. Jest nieźle. Przeładuj. No i wal znowu w niego. No rusz się, rusz się. Przecież nie będzie stąd strzelać, nie? No. Spoko, spoko.
Oh, I'm leaking bad.
Miej spoko. Dorzucisz do niego? Nie. O kurczę, nie dorzuci. Do niej też nie. Musimy się najpierw ruszyć. Niedobrze, bo to strata ruchu.
Patch you right up.
<laughs> Thank you kindly.
Ty się ruszysz mu za plecy. No i wal. Dobrze. Został mistrz spluw. I nie powiem, że nie martwi mnie to. Ale możemy go trochę wyeliminować. Dobrze.
Hey! You dead?
Ah, Tiger Tough.
Jest dobrze. Z tobą zaraz pogadamy. Żyjesz, zakładam, skoro jesteś w klatce. Ona tam wcześniej chyba krzyczała.
It's mine now.
Utwardzacz. Super. Damy to Jade. Bo oni mają, ona nie ma nic. A, może w sumie sobie dorzucić to do zasięgu.
I idziemy ją uwolnić. Peggy Sue Witter. Albo Water.
Peggy Sue!
Elvis!
You okay? They hurt you?
No, but my family, they...
I know, Peggy, I know.
Niestety nie żyje.
Let's get you back to town.
I know the way. I want you to stay here and do something for me.
What do you want me to do?
Kill every last one of these scum-sucking bastards.
No oni nie żyją. Po uwolnieniu ze szponu chwytaczy Peggy Sue jest roztrzęsiona. Życie bez rodziny nie będzie łatwe, ale to twarda sztuka. Na pewno sobie poradzi.
That is one tough girl.
Let's send these frogs back to hell.
Hell yeah.
Thank you, Elvis.
Oki. To chyba tyle, jeśli chodzi o zadania dodatkowe na ten poziom, co nasze zadanie główne. Trzeba by ruszyć dalej. I chyba przed wyruszeniem dalej, jak stoimy w ogóle z granatami i tak dalej. Mamy tylko dwie kapsuły leczące. Reszta jest spoko, ale kapsuły leczące mało. Więc przydałoby się dokupić. Więc idziemy do miasta. Dobra pani Bex. O, tu leży chyba w krzaczkach ten plastik. Hehe. O, i zadanie dodatkowe.
Justice done and money won.
Zadanie ukończone. Stare długi. Dickowi w końcu skończył się fart. Dorobienie się wroga na pustkowiach to zły pomysł, ale miasto pełne wrogów, czy to naprawdę czysta głupota. O! Proszę bardzo. Dwa w jednym zrobiliśmy. Szeryf miał zlecenie na niego. To miło. Kasa by się przydała, jakby płacić plastikiem.
I'm hearing about your bravery and shit. I like it. What do you need? Good choice.
Zdrówka potrzebuję.
I aim to satisfy.
I chyba jeszcze jeden.
Deal. What else you need?
Zobaczmy, co masz w broniach. Dysk taktyczny, snajpera to mamy. I to nie jest nam zbytnio potrzebne. Będziemy sprzedawać. Lepsza snajpera.
Strzelba. Lepsza niż ta, którą mamy, a i tak nas na nią nie stać. Ale mamy coś do sprzedania. Czy zobaczmy tu co jest. Kryptyda. Dodaje 10% do szansy na trafienie krytyczne przeciwko wyziewowi. Rozumiem, te ludzie takie z tej podwioski. Dodaje 10% do szansy na trafienie krytyczne przy strzelaniu z wysokiej propozycji. To mamy akurat. Mody. Zwiększa obrażenia, krytyczne obrażenia. Wściekłość za każdy strzał. Rozmiar magazynka. No mówiłem, że to jest OP, nie? I jakie drogie. Dobra, ale mamy coś na sprzedaż. Na sprzedaż mamy kilka broni. Mamy dysk. Sprzedaj.
Keep the change.
Mamy to. Bo tego karabinu nie będziemy chcieli, bo mamy lepsze. 60 na 120, a to jest strzelba 40 na 60. No nie.
Thank you so very, very much.
I to.
You won't get a better price.
No i nagle mamy kasę.
Adios.
Oj, nie chciałem wyjść, sorry. Bronie. Jaka przebitka, nie? Za 2000 sprzedaję. Ta strzelba jest lepsza od tej, którą mamy. Bo jest 60 na 90, zasięg 7, amunicja 2. A my mamy... To jest to. 40 na 60. Zasięg i to jest ten 15% do szans. Jest lepsza. Moglibyśmy kupić. Tak, bierzemy.
Bang, bang. It's yours. Yeah, later.
Moc zdejmiemy. Nie wiem, czy sprzedając po prostu nie sprzedajemy razem z modem. No i gitara. I tą strzelbę możemy
Welcome back to OB's.
sprzedać.
Steal something, and I break your finger.
To była ta strzelba. Długo się nie nacieszyłem,
Some cold, hard plastic for you.
ale jest git.
Keep your eyes on out there.
Dobra, zakupy zrobione. To można iść z misją. O co ja się zaczepiłem? A, tu barierka jest, kurczę, podstępna, no. Idziemy, idziemy, idziemy. O, kuraki. A oni psy chcieli tam gotować. Na początku pamiętam. Jak pierwszy raz weszliśmy do Sedentary, to tam była taka rozmowa. W ogóle nie wiem, czemu z buta idę, no ale już jestem prawie na miejscu. Elvis uspokoił wielki wilk wściekłego wyziewu swoją rękawicą, po raz kolejny ratując Sedentary i zapalając pomarańczowe światełko na rękawicy, czas przebić się przez ścianę i znaleźć mamę. No właśnie. Tylko mam podejrzenie, że to nie będzie takie proste.
Finally, Bomb Marty. Thanks for holding up your end of the deal.
Wall's up ahead. So many times we couldn't get through.
Today we're getting through. I need you tiger tough.
Ile? 37 razy? Czy ileś tam to było? Podejrzewam, że by się dostać w ogóle do tego wiru, to będziemy musieli się trochę pobić. Bo inaczej to by było zbyt proste po prostu. Jeszcze niżej, nie? Tak. Żadnego ruchu. Tak o, będziemy mogli tu przyjść? Aż mi się wierzyć nie chce. No dobra, na razie bezpiecznie.
Mama's on the other side of that wall, waiting for us.
Tak.
We got your back, brother.
Thanks, Zeke. But this fight, I fight alone.
Na pewno czeka tyle lat. Siedzi sobie i czeka. No. Chyba jestem większym pesymistą niż on.
No one's getting through this alone. You need help.
From who? I'm done waiting. This glove is all we got.
How many times have you tried to put a hole through this wall?
39 times?
38.
You're both insane.
Those other times I was just a mechanic. But this time...
You're a goddamn hero.
Okay. Okay. Stand back.
And remember your training now. Keep up.
Dicks!
Yep.
Your phase field's too narrow.
It's fine.
It's not fine. Burn the edges so the tunnel doesn't close in.
I can do this. I can do this!
What the hell? The girl's got her own glove.
Keep that mind blank, Elvis. What the?
Oh, the other side, I see it.
It's fighting back!
Burn the edges!
Yeah! Yeah!
You seeing this, Diggs? It's open!
Okay, kid, not bad.
Good, Elvis, real good.
We did it!
O proszę, ale niespodzianka, co? Za 38 próbą przebiliśmy się przez ścianę wyziewu. Nie było to łatwe. Nawet z pomocą Jade, która jakimś cudem przez cały czas miała swoją rękawicę ze sobą. Nie wiem, co o niej sądzić, ale przynajmniej dzięki niej odnaleźliśmy mamę. Proszę bardzo. Niespodzianka. Surprise! Ale mówiliśmy, że brakuje nam kogoś drugiego z mocą, nie? Teraz pytanie, czy będzie miała takie same umiejętności? Czy inne?
Kronika druga. Podniebna platforma Aaru, twierdza rodziny. Stronghold of the First Family. No, to samo. No i tyle razy umieraliśmy i nie mogła pomóc?
I can do it. I can do it. I'm in control. I'm in control.
To jest chyba ten z rodziny, ten wyklęty powiedzmy. Brutal.
You're late.
I am Quendel Zen, the immortal ruler of America's southern regions. Time has no hold on me.
Get that collector out of here. This is no place for a war machine.
As long as one of you keeps sending assassins to assassinate me, the Collector stays right here. Now, my simple, humble advisors, answer me this. Did you find my sister?
O!
The power surge from her stolen glove was near our gold facility in Region D. But the surge was too high to come from one glove. It seems two gloves are in use.
There are no other gloves. We killed the editors, yes? All of them?
The data suggests we may have missed one.
My collectors will slay this fugitive and return my rebellious sister home, safe.
With all due respect, sir, they will not. There is a more urgent priority.
<laughs> My sister is part of the first family. Without the family, America would cease to exist. So tell me, Zarin, what is more urgent than that?
Your factory. Whatever you're making in there is angering the miasma. It's spreading at a rate not seen in decades, destroying your uncle's assets.
Enough! You're not in charge here, you skulking, sliming, common class idiots! Find my sister!
You are a child! Shut down your factory before you destroy us all!
Collector, kill!
Wait, wait! You can't do that!
O, nie pierdzieli się.
Ale to Jade jest z pierwszej rodziny. Zresztą podejrzewałem to. O, zabił wszystko oprócz tego.
What is our priority?
Find your sister.
Perfect. Meeting adjourned.
Druga strona. Dobre wieści? Przebiliśmy się przez ścianę. Złe? To miejsce jest pokryte wyziewem. Kolejne dobre wieści? Gdzieś tu czeka na nas mama.